Piękna wiosenna pogoda spowodowała, że mieszkańcy Augustynowa wybrali się w czwartek na spacer do leśniczówki w Zdzieszulicach Dolnych. Trasa niezbyt daleka, ale jak na początki po zimie całkiem wystarczająca. W marszu wzięli udział i ci najmłodsi, i ci nieco starsi.
Wspólnie z dziećmi, z dorosłymi na kijkach i bez kijków też wybraliśmy się właśnie na pieszą wędrówkę do leśniczówki, na wspólny spacer. Pogoda nam dopisała, chyba specjalnie dla G C K u, ponieważ ostatnio bardzo była brzydka, a teraz poprawiło się, jest super, więc uważamy, że fajna sprawa i mamy nadzieję, że częściej tak będzie.
Uczestnicy marszu dość szybko pokonali zaplanowaną trasę, docierając do leśniczówki. Tam na wszystkich czekały kiełbaski z grilla, ale zanim można było rozkoszować się ich smakiem, organizatorzy przygotowali niespodziankę, którą były ćwiczenia. Najpierw krótka rozgrzewka.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. I w drugą teraz, w drugą. I robimy nagle tak. I sięgamy do podłogi, powiem, do ziemi.
Po rozgrzewce przyszła pora na chwilę aerobiku.
Hop, raz, dwa.
I
Prawa, lewa, prawa, lewa. Raz, dwa. Raz, dwa.
Wycieczka, questing rowerowy na, y, na kijkach.
Skąd wyruszyliście?
Z Augustynowa.
Daleko tutaj było do tej leśniczówki?
Nie, nie tak daleko.
Ciężko było iść, czy nie?
Nie, szybko poszło.
Nogi bolą?
Nie, nie, nie tak bardzo.
Wiosna już przyszła.
No tak. I się bardzo z tego cieszymy.
Wyszliśmy z Augustynowa i szliśmy lasem.
A przygód nie było.
No, znaczy, no tam tylko jakieś gałęzie leżały na drodze, a tak to, to nie było nic takiego.
To nie jest daleko, ale bolały nogi?
Nie.
Nie.
Nic? Po zimie żadnego zastania kości, nic?
Nie. Nie, bo ćwiczymy na W F-ach w szkole, to nie.
Dzisiaj e, co było największą atrakcją? Ten marsz czy raczej kiełbaski?
Marsz.
Bardzo fajny, bardzo przyjemnie, bardzo miło. Pogoda nam dopisała, bardzo, bardzo przyjemnie, bardzo ładnie.
Daleko co prawda nie było, ale nogi zabolały czy nie?
I nie, no jedni z, z kijkami, drudzy rowerami, dzieci na pieszo, także w sumie było fajnie, no.
No, nie.
Przeszło się, bo my starsi jechaliśmy rowerami, a młodsi szli pieszo.
A my na...
Często takie wycieczki sobie organizujecie?
Tak, my w ogóle chodzimy na kijkach. Tak, w ogóle to panie też chodzą starsze, ale tak chodzimy sobie troszeczkę na kijkach, więc to takie tam te cztery pięć kilometrów to robimy prawie codziennie, nie?
Codziennie, no. Takie spacerki dla nas to nie jest nic.
No, także to nie jest dla nas dużo.
A teraz pogoda, więc praktycznie codziennie można.
Tak, można, można, tak.
Można, można spacerować codziennie dla relaksu, no.
Więc chodzimy, korzystamy, chyba że pada bardzo, czy tam duże, duże wiatry, to nie, ale tak to chodzimy codziennie.
Po zimie trzeba zrzucić trochę kalorii, trochę kilogramów. Wspólnie, każdy był przygotowany na to, że Musimy trochę się posilić, ale i pospalać kalorie. Więc każdy jest przygotowany.
Oczywiście. Oczywiście.
Ubrani jesteśmy na sportowo, tak jak i wszyscy, i będziemy ćwiczyć.
Wiosenne słońce świeci już na dobre, więc polecamy takie wycieczki do lasu. To wspaniała forma relaksu po szkole czy pracy, no a przede wszystkim możemy w ten sposób zrobić coś dla swojego zdrowia.
Dobrze, dobrze.